Jest jesień, może zima, nie wiem, wszystko zlewa się w jeden dzień, to pewne. Pomyślisz, depresję ma, nie ma to pewne też, ale jak tu mieć ciągle dobry dzień? Skoro za oknem deszcz wciąż pada, na ulicy ciemno, mokro bałagan, ludzie z żędzą, smęcą, powaga. Panuje jesień, zima, szybko nie przyjdzie poprawa. Co tu robić? Zostaje pisać tylko, choć nie jestem jednym z tych, co robią teraz hip-hop. To mój świat, zapraszam cię do niego. Usiądź, pomyśl, dopasuj swoje ego. Pokój, tak, spokój mam w naturze. Muzykę wraz z nią odnaleźli się ci ludzie. Mam wszystko, miłość, przyjaźń, szacunek. Świat kręci się wraz ze mną, dawno obraliśmy ten kierunek. Witam w moim świecie, tak, mówię do ciebie. Jesteśmy sam na sam ze sobą, gdy za oknem mamy chyba jesień. To jest mój świat i chętnie witam cię w nim. Nie musisz szukać, wystarczy puścić ten film, bo to mój świat i chętnie witam cię w nim. Tysiące myśli, dźwięki i sny. To jest mój świat. To jest mój świat. To jest mój świat. To jest mój świat. To jest mój świat.